Witam, jestem Jacob six Nick, a oto mój ósmy odcinek Let's Playa Władcy Pierścieni Drużyna Pierścienia. Będę kontynuował swoją przygodę Aragornem, właściwie dopiero będę ją zaczynał. Życzę miłego oglądania. Jeśli ktokolwiek oglądał mój ostatni odcinek, to pamiętacie mojego przyjaciela Dawidopola? Niezły jajcarz, no nie? <laughs> Dobra, ale nie będę teraz o nim mówił. Muszę kontynuować przygodę.
Przykro mi, drogi panie, stajnie są zamknięte. Muszę je posprzątać, zanim szef wygarbuje mi skórę.
Twój szef wydawał się na bardziej miłego przy... bardziej miłego szefa, a nie kurczę, że wygarbuje komuś skórę. Co jest? Psychopata z siekierą, Jezu!
Czego tutaj szukasz, długonogi?
Nie twoja sprawa, koniokradzie.
Co? Twierdzisz, że jestem koniokradem?
Już powiedziałem. A teraz odejdź.
Wtykasz nos nie tam, gdzie trzeba! Wiedziałem, że rozmawiasz z tymi szczurami z Gyro! Chcesz zgarnąć dla siebie nagrodę za Bagginsa, ale to ci się nie uda!
Giń, koniokradzie! Allah, Allah. Chcesz więcej? Chcesz? Ten sposób jest najlepszy na każdego. Ale nie będę go ciągle teraz... Co już? No dobra. Wygrałem z tym koniokradem. Czas iść dalej. Mary! Jesteś tu, Mary! Znalazłem go. To nie było trudne.
Tu jesteś, Mary.
Kim jesteś?
Nazywają mnie obieży światem. Jestem przyjacielem Gandalfa.
Dobrze, przyjacielu. Co teraz zrobimy?
Wróć do gospody i zawiadom towarzyszy. Powiedz Waterburowi, żeby zakwaterował was w mojej izbie.
A co z tobą?
Postaram się, żeby wrogowie zgubili trop.
Nie rozumiem.
Muszę zebrać parę przedmiotów i zrobić wasze kukły, hobbici. Zobaczysz. Musisz iść ze mną. Odprowadzę cię bezpiecznie do gospody.
Będę wdzięczny. Ulice nagle stały się nieprzyjazne.
Chodźmy.
Kurka wilki.
Zniszczę cię, gościu. Kto normalny o tej porze wypuszcza wilki? Ten, kto to zrobił, zabiję go! Gin, gin, gin. I jeszcze raz, i jeszcze. Potężny cios kurka. Moja mysz jest jakaś nieczuła, czy co? Następny. Dobrze, Mary. Walcz. Walcz jak nigdy dotąd. Walcz, kuźwa. Mówię walcz, a nie tańcz. He, zrymowało się, dobra.
W tych łachmanach kukiełki będą wyglądały bardziej przekonująco.
Co jest?
Gadaj, szczurze, gadaj, bo zaraz zaczniesz piszczeć.
Nie znam żadnego Bagginsa, przysięgam.
Szczurek zaraz wsadzi łapę do pułapki.
Śmiałe słowa jak na brudnego orkowego syna z Mordoru.
A, ty też zapiszczysz, włóczęgo.
Gin, grubasie. O nie, zaraz ja zginę, jak tak dalej pójdzie. Nie. Dwóch na jednego do banda łysego. He, a ty jesteś łysy, no nie? Kurka. Haha. A masz. I jeszcze. I je... O kurka. Przedziurawiłem ci łeb? A nie, to wcześniej. I znowu. Dobrze. To jest chyba najlepszy sposób na takich przeciwników. Polecam go szczerze. Mógłbym tak cały dzień. Aż cię naszpikuję strzałami. Kurwa. Czas na plan B. A.
Jeśli szybko nie znajdę jakiegoś jedzenia, to padnę. Pam, pam, pam. Another one bites the dust. Tym. Ty. Co jest? Zrobiłem mu tarczę ze strzał, czy co? Nie, nie podchodź. Ja chciałem <laughs> tylko znaleźć przyjaciela. Odejdź, ja chciałem tylko się z tobą zaprzyjaźnić. Tylko że ty mnie nie rozumiesz. Ty nie masz oka i jesteś łysa, a ja mam długie włosy i mam obie gałki oczne. Odwal się, jesteś krzywy i w ogóle i brzydki. Nie jesteś w moim typie. Gin. Dobrze, Merry. Nawalaj go. I jeszcze raz. Pam, pam, pam. Another one bites the dust. Ty, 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 ty. And one go. Dobra, nie będę śpiewał. Uratowałem cię, knypku.
Zawdzięczam panu życie. Co ludzie z południa chcieli mnie zabić.
Poszukaj bezpieczniejszej kwatery. Tych ludzi może być więcej.
Dobra rada, panie. Te brudne końskie zagrody mogą poczekać.
Yeah.
To siano pomoże mi wypchać moje kukiełki.
Ale lagi, ja nie mogę. Jakim cudem na szyldzie jest miecz akurat, który posiadam? Bez sensu. Yeah, kram! Kram. Yeah. Może więcej go będzie. Kram jest bardzo rzadki. No, nie taki rzadki. Ale i tak czasami trudno go znaleźć.
No biegnij, co się tak wleczesz? Jeśli będzie kolejny wilk, to chyba zwa... No i wykrakałem. Nie! Kuźwa. Masz tu skonać na moich oczach, no tak. Dobra. Jest jakiś kram, błagam. Nie ma kramu. Solo. To ty wypuściłeś te wilki.
Stój! Co tam robisz?
To moja sprawa.
Teraz już moja. Będziesz błagał, żeby mi powiedzieć, kiedy moi przyjaciele zajmą się tobą.
Giń. Giń. Dobrze, Merry. Nawalaj go. No dawaj, Merry, no. Dobrze. Ale fajnie, on go blokuje. I w ten sposób nie stracę ani trochę życia, a on będzie wyglądał jak jeż. <gasps> Jest! Lembas! Jupi, lembas.
Małe szczapy drewna będą w mroku przekonująco naśladować ręce i nogi moich kukiełek.
Ja mam.
Nie sądzę, że odźwierny ich potrzebował.
Haha, ale śmieszne. Ja mam lembasa, mam lembasa. Ostatni składnik to... Melony. I wiem, gdzie są. No biegnij, co z tobą? Biegnij, Aragornie, biegnij. Nie wlecz się tak. Gij, pokrako. Kury.
Aha, melony świetnie zastąpią głowy hobbitów.
Dobrze.
W ciemności będą przekonująco pękać.
Dobrze, ostatni składnik teraz do karczmy pod... Pod jakimś tam kucykiem już zapomniałem, świetnie. Pod brykającym kucykiem chyba. Tak, chyba tak. Dobra, szybko. Biegnij, a nie wlecz się, kurka. Mam kłopot. Gdzie jest Mary? Mary, where are you? Na miłość, gdzie ty jesteś? Zaraz do was wracam, jak go znajdę. Dobra, znalazłem go. To wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie. I przy okazji, bo zapomniałem, dam w opisie link na kanał Dawidopola, bo prosił. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.